Ja byłem wśród lwów najdzielniejszy i na patrol sam mogłem iść. Spotkałem nieznajomego, nie sądziłem, że groźny mógł być. Powtarzał, że wiedzę posiada, a wiedza władzy sprzyja, to fakt. Potrzebny był mu mój ryk, rządzić chciał we dwóch on i ja. Choć pomysł miał nieprzeciętny, to władzą dzielić nie chciałem się z nim. Lecz ten lew użył przynęty, wspólnika miał co jadem gryzł. Odpowiedź teraz masz, skąd jest blizna ta? Obiecał, że ranę wyleczy, o ile wykonam co chce. Straciłem kontrolę i wtem ryknąłem cwaniakom, że hej, czy nagrodę jakąś mi władca dał? Mufasa? On tylko się śmiał. Od tej pory skazą mnie zwał, moim wrogiem śmiertelnym się stał. I wtedy pewien lew w skazę zmienił się. Szukałem więc zemsty, lecz los odebrał mi ryk. Mój drugi plan jednak się powiódł, Mufasa mi z drogi znikł. I gdyby nie ten kociak Simba, na lwiej ziemi rządziłbym wciąż. Lecz dziś przyszedł czas, by Simba utracił swój tron. Historię skazy znasz, skąd blizna zdobi twarz. O, historię skazy znasz. Ja wkrótce pokonam straż.